Generał Grzegorz Duda, dyrektor Departamentu Kontroli Ministerstwa Obrony Narodowej, był gościem spotkania z cyklu Ludzie i ich pasje, zorganizowanego przez Miejską i Gminną Bibliotekę Publiczną i Towarzystwo Przyjaciół Wielunia.
Tego spotkania Towarzystwa Przyjaciół Wielunia, Miejskiej Gminnej Biblioteki. Generał Grzegorz Duda jest, proszę Państwa, wielunianinem. Uczęszczał do szkoły podstawowej numer jeden przy ulicy osiemnastego stycznia. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery był zawodnikiem Wieluńskiego Klubu Sportowego, proszę Państwa, grał w piłkę nożną. Pan generał Grzegorz Duda, jak już wspomniałam Państwu, związany jest z naszym miastem, również tym, że no po prostu tutaj ulicami, że tak powiem, Wielunia w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych się przechadzał. Mieszkał między innymi na ulicy Marii Curie Skłodowskiej początkowo, a następnie na ulicy Krótkiej.
Generał Duda jest absolwentem Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Zmechanizowanych we Wrocławiu, a także Akademii Sztabu Generalnego oraz Akademii Obrony Narodowej w Warszawie. Początki kariery zawodowej generała związane są ze Szczecinem, gdzie był kolejno dowódcą plutonu, kompanii, batalionu, pułku i dywizji.
W dwa tysiące pierwszym roku nasz gość został szefem oddziału operacyjnego, zastępcą szefa obrony terytorialnej Sztabu Generalnego Wojska Polskiego w Warszawie. Do stopnia generała brygady został awansowany w roku dwa tysiące piątym. Od dwa tysiące dwunastego roku, jak już Państwu wspomniałam, pan generał Grzegorz Duda jest dyrektorem Departamentu, dyrektorem Departamentu Kontroli Ministerstwa Obrony Narodowej. Wcześniej w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwunastego pełnił funkcję dowódcy pierwszej Dywizji Zmechanizowanej oraz zastępcy szefa szkolenia Dowództwa Wojsk Lądowych w Warszawie. Prywatnie ma dwóch synów, żona Barbara ma dwóch synów, syn Krzysztof, starszy, kontynuuje tradycje rodzinne, jest oficerem Wojska Polskiego, aktualnie na misji w Afganistanie, wcześniej w Iraku i Syrii, i młodszy jest tłumaczem, syn Piotr jest tłumaczem języków.
Wśród licznie zgromadzonej publiczności obecni byli znajomi, krewni oraz rodzice generała Grzegorza Dudy, który podczas spotkania wspominał szkolne lata, a następnie omówił poszczególne etapy swojej kariery zawodowej.
Nie każdy może zostać żołnierzem, bo żołnierzem trzeba się urodzić, trzeba to mieć we krwi, trzeba mieć przede wszystkim wielkie poczucie odpowiedzialności za to, co się robi. W dobie dzisiejszej, kiedy wojsko jest jednostką wybitnie specjalistyczną, bardzo dobrze uzbrojoną, wysoce specjalistyczny sprzęt, potrzeba jest ludzi, którzy się na tym znają. I dzisiaj nie można, nie może zostać żołnierzem człowiek niewykształcony, nie radzący sobie z techniką, nie radzący sobie z komputerem.
Słabo znającym język angielski.
Generał Grzegorz Duda opowiadał również o swoich zadaniach i obowiązkach jako dyrektora Departamentu Kontroli Ministerstwa Obrony Narodowej, a także o tym, co stanowi największy problem dla armii polskiej.
Problemem jak wszędzie pewnie są pieniądze. Pieniądze dlatego, że sprzęt wojskowy jest bardzo drogi. Jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że ten słynny Rosomak, bo on już jest słynny, prawda, w całej Europie jako, jako jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepszy transporter kołowy, kosztuje na dzień dzisiejszy około dwudziestu dwóch milionów złotych, a my ich w armii mamy prawie osiemset, no to można sobie łatwo policzyć, ile to kosztuje. Ale to jest coś, co jest tanie, bo weźmy samoloty F szesnaście, weźmy okręty, które, które się buduje, weźmy stacje, stacje radiolokacyjne, weźmy bezpilotowe środki rozpoznawcze. To jest cena ogromna. No a ostatnio słyszeliśmy, jak pan minister właśnie na ćwiczeniu Anakonda, łącznie z panem premierem Tuskiem, powiedział, że jesteśmy gotowi na zakup siedemdziesięciu śmigłowców. No to można sobie wyobrazić, jaka to jest kwota. Myślę, że około miliarda złotych powinno się skończyć. Także wojsko jest drogie.